Cześć, witam Was na moim kanale X V zero jeden Tamiya Rally Ready Subaru Impreza W R X S T I Team Arai. Co tu dużo mówić. Od jakiegoś czasu się przymierzałem do tego. Postanowiłem kupić. I co? Zaraz sobie zrobimy unboxing. Jest to wersja kit. W zestawie jest jedynie podwozie, karoseria Subaru Imprezy, silnik i to tyle. Niezbędna jest, yy, niezbędny jest regulator obrotów, aparatura, pakiet. No i co? Model zamówiłem tym razem na eBayu, ponieważ no w Polsce, powiem szczerze, chciałem go kupić w Polsce, ale żaden sklep go nie miał. Szukałem dwa tygodnie, nikt nie miał. Nikt nie miał na stanie, mimo że cena w Polsce gdzieś tam na F C Kit na przykład była osiemset trzydzieści złotych, ja finalnie dałem osiemset siedemdziesiąt złotych, płaciłem w dolarach, tyle mnie to wyszło po przeliczeniu na złotówki. Zamówiłem go w sobotę, dzisiaj jest środa, jak film nagrywam, także sobota zrobiłem przelew PayPalem. W poniedziałek dostałem informację, że model został spakowany, wysłany D H L-em. Dzisiaj wracam z pracy. Słuchajcie, model czeka pod drzwiami. No, piękna sprawa. Ale nieważne, to co? Otwieramy to cudo. Zobaczmy, co tu jest w środku. O pudełku wam tu nie będę opowiadał, bo ja zawsze gdzieś tam jak widzę te pudełka, ktoś tam omawia. Ja tego nie lubię robić. Zresztą nie robię tych unboxingów dużo, kilka tam może zrobiłem. No nieważne, nas interesuje zawsze to, co jest w środku. No i co my tutaj mamy? Jestem podekscytowany, bo sam nie wiem, co jest w środku. Czy wszystko będzie? Jest. Słuchajcie, tu jakaś torebka. Jakieś tam widzę podstawowe rzeczy. Tu widzę jakieś tam smary. Tu olej do amortyzatorów, spinki, kable do silnika, siln-, a tu mamy silniczek, pięćset czterdzieści, szczotka. Ja od razu powiem, słuchajcie, ja na dzień dobry zostaję przy szczotce. Będę montował silnik dwadzieścia siedem T, regulator obrotów Hobbywinga dziesięć osiemdziesiąt. Serwo zamówiłem bezszczotkowe, niskoprofilowe zero przecinek zero pięćdziesiąt pięć. O, fajne oponki rajdowe. No kurde, już mi się podoba. Uff.
Karoseria, słuchajcie, Lexan do samodzielnego wycięcia, do pomalowania. Fajnie, fajnie, będę też malował samodzielnie. Postaram się przynajmniej, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, nie wiem, nigdy tego nie robiłem. Znaczy raz tam lakierowałem, malowałem sprayem w garażu yy, tego mojego Tayo Ford, Ford Ranger. Wyszło mi to fatalnie, ale wiem, jaki zrobiłem błąd, więc teraz już wiem, jak to zrobić. Wczoraj tam zresztą też z Przemkiem pisałem, z Marcinem z grupy R C Drift Kępno, R C Trial Kępno Drift i tak dalej. Chłopaki mi dali dużo y, fajnych wskazówek, także na pewno skorzystam. No fajna buda, podoba mi się. Tutaj jakieś tam pianki, nie wiem po co. Ktoś dzwoni, musi zaczekać. Yy, no i co? Osłonki jakieś. Tu słuchajcie, yy, jakieś tam osłony. Yy, kołpa, nie kołpaki, Boże, jak to się nazywa? Nadkola, o, co ja mówię, kołpaki, nadkola. No fajnie, ciekawie to wszystko wygląda. Tutaj jakieś tam elementy do y, mocowania amortyzatorów. Co tu jeszcze mamy? Felgi, słuchajcie, cztery sztuki. A jeszcze w ogóle taka ciekawa historia, ja sobie do tego mojego M S T zamówiłem felgi. Przeglądałem tam, kurczę, kupę tych felg. Wybrałem sobie wzór oryginalny do Lancii Delty. No oczywiście wrzuciłem do koszyka nie takie. Przyjechały, dopiero zauważyłem, jak przyjechały, że zamówiłem nie takie. Mówię, a dobra, niech są, no trudno, taki, taki wzór jak O Z, nie? Zakładam, zdejmuję felgi tam, te oryginalne z, z M S T, próbuję założyć oponę, mówię, cholera, co jest? Jak obserwujecie grupę, to widzieliście. No nie dość, że się pomyliłem, to jeszcze zamówiłem nie ten rozmiar. Zamiast pięćdziesiąt dwa milimetry na dwadzieścia sześć milimetrów, to zamówiłem sześćdziesiąt dwa milimetry na dwadzieścia sześć. Za duże, nie pasują, muszę je zwrócić. Żeby było śmiesznie, zamawiałem w Polsce, bo chciałem je mieć szybko. No. I tak to wygląda. O, proszę bardzo, wracamy. Tutaj mamy płytę podłogową. Logo Tamiyi, super. Tu jakieś tam pozostałe elementy. Nie wiem, to chyba będzie spoiler, a może i nie. Lusterka, tak, to będą do karoserii. Co tu jeszcze mamy? No części, same wszystko w puzzlach widzę. Trzeba będzie, o. Ja cię sunę. Dyferencjały plastikowe. No kto to widział? Taki model z plastikowymi dyferencjałami. Tak mi się wydaje. Przynajmniej, że to będą dyferencjały, ale raczej tak, bo kształt tych kółek na to wskazuje, że to są dyferencjały. No trudno. Na razie będziemy się bawili w serię. Później z czasem będę się bawił w Yy, ulepszenia jakieś, no i oczywiście naklejeczki Motul Subaru. Świetnie, słuchajcie. Antena, tadan. I na końcu zostaje nam w pudełeczku instrukcja. Krok po kroku, jak co złożyć. Tu mamy nawet pokazane, o, jak malować karoserię, jak to zrobić, jak przyciąć wszystko, jak okleić. Oczywiście malujemy od wewnątrz, nie od zewnątrz. No i na końcu instrukcja, jak co złożyć. Oczywiście bezpieczeństwo przede wszystkim, co i jak, jak co skalibrować. No fajnie, fajnie. Dyferencjałki. No, standardowa instrukcja, jak w M S T, jak we wszystkich innych modelach, do których dostajemy instrukcję. Słuchajcie, i tu jest taka ciekawostka jeszcze, tu sobie zobaczcie. Ten model ma silnik z przodu, napędzany jest paskiem. Gdzieś ten pasek tutaj miałem. O, proszę bardzo. Tu mamy pasek, czyli napęd przenoszony jest paskiem. Nie tak jak to mamy tradycyjnie, czyli atak, odbiór i trafia nam to na wałem centralnym, na przednią, tylną oś, tylko jest to przekazywane za pomocą paska. No i co? Słuchajcie, myślę, że to by było na tyle na chwilę obecną. I powiem tak, nie wiem, kiedy zabiorę się za składanie tego, bo widzę, że pracy będzie bardzo, bardzo dużo. Aczkolwiek znając życie, to ja nie wytrzymam i ja dzisiaj zacznę i nie będę i skończę. Yy, będę tak długo składał po prostu, aż nie skończę tego, z wyjątkiem karoserii, bo karoserię to naprawdę ja się chcę do tego przyłożyć, żeby to po prostu mi wyszło fajnie, żebym żadnego tutaj bubla nie zrobił. Yy, no chciałbym, żeby ta karoseria wyszła, no nie powiem tak jak ta, którą mam z Killer Body do M S, do M S T, ale no po prostu chciałbym, żeby to mi fajnie wyszło, żeby ten model fajnie wyglądał. Aczkolwiek znając życie, jeżeli gdzieś tam zacznę starty w rajdach, bo tak po cichu się do tego przymierzam, chociaż zobaczymy, jak to będzie, czy mi się to w ogóle uda, to te karoserie, jak tam rozmawiałem z ludźmi, którzy jeżdżą, to z czasem po prostu i tak się niszczą i trzeba sobie co jakiś czas gdzieś te karoserie zamawiać nowe, odmawia, yy, odnawiać i tak dalej. No, także tak by to wyglądało, słuchajcie.
Podjarany jestem niesamowicie. Chyba jeszcze nigdy tak nie byłem podjarany, słuchajcie, na żaden model jak ten. Zawsze gdzieś się tam rajdami interesowałem. Nigdy nie jeździłem. Będzie okazja, żeby pojeździć przynajmniej takim małym. Jeszcze jako ciekawostkę, słuchajcie, jak dotarliście do końca materiału, to pod filmem będziecie mieli link, gdzie ja to kupiłem i ja wam podlinkuję taki bardzo fajny film. Uważam, że jest to po prostu mistrzostwo świata. Yy, takiego gościa z Wrocławia, pewnie go znacie, jeżeli nie, to będziecie mieli okazję go poznać. Jak on po prostu jeździ, jak wymiata w rajdach. Ja wam podlinkuję ten, ten jego, jego film na YouTubie, żebyście sobie zobaczyli po prostu, jak to wygląda i naprawdę jak ja ten, ja ten film, nie wiem ile razy go widziałem, ale po prostu ja jestem tak podjarany tym, jak zobaczyłem, jak można jeździć modelem, to oczywiście pewnie będzie kupę, kupę godzin, ćwiczeń. Yy... No ale niestety, no bez treningu no nie ma wyników, nie? Ale nieważne, na razie będę się zabierał za składanie tego modelu. Nie wiem, czy będę nagrywał, jak go składam, bo podejrzewam, że to mi dużo czasu zajmie. Ale tego jeszcze nie wiem, zobaczymy. Zresztą na, na mojej stronie wrzucałem tam wpis, że będę składał L P R. Yy, żeby było śmiesznie, to jeszcze Z D Racing zamówiłem, taki sam jak L P R, także będę miał w tej chwili cztery modele, jak dojdą oczywiście. Jeżeli mi dobrze mi się wydaje, to L P R powinien jutro dojechać, ale nie wiem. Yy, to będę miał cztery modele. Jeden sto procent na rajdy, bo to jest rajdówka typowa. M S T zobaczymy, a tamte dwa to nie wiem, co z nimi jeszcze zrobię. Na pewno będę nagrywał materiał, jak generalnie taki model złożyć. Yy, ale to tak jak mówiłem, to na L P R-u będę nagrywał. Tamiję to chyba sobie zostawię sam dla siebie. Ale jeszcze, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, mam nadzieję, że Was nie przynudziłem, to zostawcie łapkę, zostawcie komentarz. No i co? Tamiya. Dzięki, pozdrawiam, cześć.